Dzień dobry wszystkim. Tak. Lepiej słychać? Na wstępie chciałabym podziękować panu Krzysztofowi Miszewskiemu za zaufanie, za pomoc czasami w realizacji pewnych projektów. A szanowni radni, szanowne radne, panie burmistrzu, drodzy goście i mieszkańcy, cóż mogę o sobie powiedzieć? Na Targówku mieszkam od siedemdziesiątego szóstego roku. Jeszcze na ulicy Orłowskiej, kiedyś tam były P G R, pola i tak dalej. Dzisiaj jest fajna dzielnica, miejsce do mieszkania, życia, realizowania swoich planów. Ukończyłam przedszkole, które dzisiaj się nazywa Króla Maciusia Pierwszego, później szkołę podstawową numer dwadzieścia osiem imieniem Stefana Żeromskiego. Następnie był mały epizod przemieszczenia się na Jelonki, ale to było krótko i powróciłam z powrotem. Moje dzieci ukończyły również tę edukację w tych placówkach w dwa tysiące pierwszym. Gdy powstawały pierwsze wspólnoty mieszkaniowe, dostałam propozycję zarządzania jedną z tych wspólnot jako członek zarządu. Do dnia dzisiejszego pełnię tą funkcję. W dwa tysiące piątym otworzyłam działalność gospodarczą na terenie Targówka i zajmowałam się utrzymaniem czystości, przynajmniej ta firma moja się zajmuje, i zarządzaniem nieruchomościami. Na co dzień znam bardzo dobrze specyfikę, że tak powiem, zarządzania dużymi obiektami mieszkalnymi, wielorodzinnymi. To już jest prawie dwadzieścia trzy lata, jak ciągnę ten wózek i krótko mówiąc, chyba z sukcesem, skoro nadal dostaję na oklaski na zebraniach rocznych. Ewentualnie jestem zapraszana na inne zebrania roczne, innych wspólnot, też na Targówku, gdzie czasami próbujemy wspólnie zadziałać, coś zrobić. Raz jest to lepiej, wychodzi nam raz gorzej. Jedno jest pewne, za każdym razem wyciągamy jakieś wnioski i budujemy jakąś tam społeczność naszą lokalną, małą. Targówek mieszkaniowy pięknieje, tak jak powiedziałam. Ja na niego patrzę z troszeczkę innej wizji, wizji fotografa. Należę do Polskiego Związku Fotografów Przyrody i czasami troszeczkę pobiegam sobie z aparatem, więc zupełnie z innego punktu na niego patrzę. I stwierdzenie, że to jest tylko sypialnia, jest to Dla mnie troszeczkę upokarzające, bo mamy wspaniałą dzielnicę, wspaniałe miejsce do mieszkania, realizowania się i e, powinniśmy o to zadbać. Zadbać jako mieszkańcy, jako radni, jako włodarze, walczyć o to, żeby było lepiej, żeby każdy mieszkaniec, który chce, żeby było lepiej, żeby był wysłuchany, żeby realizować można było te programy, które tutaj dzisiaj padły, ale to tylko może być ponad, ponad podziałami. Tak jak mówię, w zarządach wspólnoty mieszkaniowej są różni ludzie, różne poglądy mają polityczne i życiowe. Tam próbujemy zawsze wyciągnąć jakiś konsensus. Nie zawsze jest łatwo, czasami jest dość burzliwy, czasami mniej, ale się udaje. Jestem dziś w tym miejscu, aby służyć swoim doświadczeniem, realizować Państwa postulaty, zaangażowanie społeczne spożytkować skutecznie na rzecz całego Targówka. Na pewno będę potrzebowała czasu i wsparcia w nowej drodze zawodowej, ale liczę na Państwa pomoc, zarówno radnych, włodarzy, jak i Wasz mieszkańców. Daliście mi duży mandat zaufania, głosując na mnie w wyborach. Nie udało się uzyskać mandatu, ale jednak siedemset parę głosów zobowiązuje. Jeszcze raz dziękuję za tę nominację panu Krzysztofowi Miszewskiemu, mieszkańcom za zaufanie i proszę o chwilę czasu, żebym mogła się zapoznać z nową sytuacją, nowym punktem zawodowym. A mam ogromną nadzieję, że sprostam temu, tak jak do tej pory, prowadząc działalność w niełatwej rzeczywistości, która była i firma się rozwijała, dawała radę, więc tutaj tym bardziej mam nadzieję, że sprostam. Umiem zarządzać osobami, zespołem i chyba damy radę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.